15.
Serio zjebałem tak kopertę dam.
Ktoś pisze 18, 17, 25, 17, 16. Dobra, 14.
Mateusz.
Jest 14?
30 złotych.
Nie, nie jest to 14, stary.
No to będzie 15. Tak jak mówiłem, będzie 15, słuchajcie. Więcej chyba nie będzie.
Ale kurwa, niepotrzebnie mówiłem.
Mary!
Ja pierdolę.
Łukasz! Powodzenia w walce! Jest 15 czy nie?
Pierdolę tego live'a, kurwa, serio.
Nie, nie ma 15.
No jest 15.
No chyba cię posrało.
No serio, pierdolę tego live'a.
Mary.
Idź tą kopertę
Nie chcę, kurwa,
320
zamieniaj.
tego live'a robić, nie?
złotych.
Idź zamieniaj.
Łukasz, powodzenia w walce.
Ja pierdolę. Pierdolę tego live'a, serio.
Idź zamieniaj tę kopertę.
Nie, serio, pierdolę tego live'a, kurwa. No masz 15, kurwa, no. Ja pierdolę.
No i no ja już nie robię live.
<laughs> Ja pierdolę.
Awziwzi.
Stary, kurwa, przejebaliśmy.
20 złotych.
To jest najgorszy live nas.
Zgarniam.
Nie wiem, co mam powiedzieć, kurwa.
Czekaj.
Stary, razy 42, kurwa. Nie pierdolę, nie, ja już nie chcę robić live'a, nie?
4, 13.
Nie chcę robić live'a, stary, kurwa.
Olejnik.
Ja też.
20 złotych.
Dobra.
Ile?
Słuchajcie.
Hej.
Ile wygrał? 13 tysięcy, kurwa?
Dużo, dużo, dużo.
Ile? 13 tysięcy, kurwa?
Dobra. Słuchajcie, kończymy live'a.
Dobra, kurwa, nie, serio, kończymy, bo się wkurwiłem, nie? 13 200, kurwa, chłop wygrał.
SHETU i 7. 25 złotych. Kropka, kropka, kropka.
Może jakoś będzie chciał się dogadać. Nieważne.
Ale kurwa, akurat... Chuj, kurwa, były wszystkie małe donaty i akurat on musiał wlecieć, kurwa, za dużego. Noż, kurwa! Ale, a kurwa, ale takiego pecha mieć?
Do dupy ta zabawa.
Ale rozumiesz, kurwa, że wszystkie były małe i kurwa, nagle, kurwa, chłop wjechał za, kurwa, za trzy paki?
Dlatego mówię, że to jest gówno, nie zabawa. I co? I który to był? 15. A zajebiście.
Pierdolę, jakie gówno, kurwa.
Ale to ktoś po prostu chciał sobie wysłać donate.
No ale kurwa, no nie widziałeś, kurwa, że były same, kurwa.
Czy tam było, że... Ale to był w ogóle do ciebie donate. To był donate do ciebie.
Ja pierdolę.
Bo było napisane, że powodzenia w walce.
13, kurwa, 13 tysięcy, kurwa, ile jesteśmy dzisiaj stratni? Przecież to jest pojebane, kurwa, to mieliśmy być na zero, kurwa.
No nie wiem, ja... Dobra, kończymy tą grę. Żegnam.
Nie no, kurwa, no dawaj, dogramy już do końca, ale kurwa.
No nie, no nie będziemy robić czegoś takiego.
Nie no, chyba skończymy, kurwa.
No nie będę takiego czegoś robił. No bez jaj.
No kurwa, no ale co, no kurwa, no co, no i tak jesteśmy już w pizdę, no to kurwa, to co za różnicę nam robi?
No ale to nie może tak być, że cały czas.
No dobra, no wysyłałem donaty, no to zrób jeszcze jedną rundę.
Bakłażan. 20 złotych. Myślnik.
No nie, bo znowu będzie.
Dobra, chuj, no kurwa, no trzeba dokończyć, mamy jeszcze parę kopert.
A to mogę zrobić tak, że max stuwa na przykład, nie? Albo że tylko stówy.
Dobra, dobra, to maksymalnie do 100 zł, kurwa, bo to jest przesada, dawaj.
Albo tylko stówy. Nie, max stuwa.
Maksymalnie 100 zł.
Stary, kurwa, chłop wygrał 13 tysięcy, kurwa. Przecież to jest przesada. Ale mi, kurwa, wieczór się spierdolił, nie?
Nie można wysyłać więcej niż 100.
Ale mi się humor spierdolił. Nie sądziłem, kurwa, że akurat w tym momencie. Kurwa, ale widzieliście to. Były same małe donaty i nagle chłop, kurwa, wysłał. Nie, no wiadomo, kurwa, że mamy siano, ale szkoda, kurwa, tak wypierdolić 13 tysięcy, kurwa.
Naganiacz. 20 złotych.
Ciągnij się, śmieciu!
Jebać cię pizdo jebana kurwo, skończyłeś się, jakby nie kamerzysta to byś miał 5 osób na live.
No i jesteś zbanowany na tym live'ie. Nie będziesz już oglądał live'a.
A liczysz, kurwa, czy nie liczysz?
No nie chcę mi się tego liczyć, Boże. Ten live to jest jakieś gówno. Dwa. Dobra, ale jest już w kopercie?
Daniel.
Tak, jest koperta, no.
20 złotych. Leci druga, pozdro.
Jest to dwójka czy nie?
Nie jest to dwójka, kurwa. Ale się wkurwiłem, nie?
Dobra, to jest 15. runda.
Kurwa, do 13 tysięcy.
Dawajcie szybko to i... Ile jeszcze tych kopert zostało?
Nie wiem, kurwa, też mi się nie chce robić tego live'a.
Słuchajcie. Maksymalnie 100. Maksymalnie można 100. Bo już ciężko było.
Nie, serio, kurwa, mi się odechciało, ja idę stąd, kurwa, wkurwiłem się.
No, dlatego ja też mam to w dupie. Ale dobra, dokończmy to. Chyba że nie będzie szło.
Naganiacz. 20 złotych.
Ciągnij się, parówo, ty wredna chamie zasrany.
Matka cię jebała.
Jutro wpadniesz pod samochód. Dobra, ja już wiem, który. Tutaj, w tej kopercie mamy. Ja se tą kopertę odłożę. Nie, dam ją tutaj, żeby... Kurde, no nie chce mi wejść ta koperta zasrana nawet. O, żebyście widzieli, że jest. Widać kopertę czy nie? Widać. Tylko nie pamiętam, co było w środku. To nie jest czwórka.
Marchewka.
Nie mam pojęcia, gdzie jest mój brat.
20 złotych. Marek, gdzie twój brat?
Nie mam pojęcia. Przestańcie wy... Jezu, co wy macie? Nie dość, że na tym live'ie jakieś niewyobrażalne pieniądze musimy płacić, to jeszcze wy macie czelność mnie na moim kanale wyzywać, będziecie za to blokowani i będziecie ponosić odpowiedzialność. Bo ja sobie nie pozwolę na takie coś. Bo to są oszczerstwa. I później, przez to, że wy piszecie na live'ie, Że ja mam 12 centymetrów, to później wszyscy mi wszędzie gadają, że ja mam 12 centymetrów. To się zaczyna od głupiego live'a, ale to gówno się później ciągnie. I robimy ostatnią rundę, kończymy to. Bo te live'y to jest jakiś żart, to miało wyglądać inaczej. To się nie opłaca. No dobra, słuchajcie, naprawdę nie trzeba, nie trzeba, to szybka akcja, no ja bym tego nie kontynuował, jakby tutaj miało być, nie wiem, co 20 donate, czy coś w tym stylu. Także dawajcie, szybka akcja, kończymy to i do widzenia.
Naganiacz. 20 złotych. Ty kurwa wpadłaś 5 lat temu do szamba kurwo biedna ciągnąć to możesz chuja.
Powiedziałem ci coś! Wypadź z tej transmisji! Wyjdź z mojego live'a! Nie życzę sobie, żeby takie gówno chodzące na moim live'ie było. I tymi brudnymi, śmierdzącymi oczami, żebyś oglądał tą transmisję. Nie jesteś godzien, żeby na mnie patrzeć. Nie jesteś godzien, żeby patrzeć. I masz gwarancję, że nawet jeśli, bo widzę, że wysyłasz donate, nawet jeśli to trafisz, nie ma opcji. Jeżeli ktokolwiek, jeżeli w treści donate'a będzie liczba 12, a jest automatyczna dyskwalifikacja i mnie to nie interesuje, czy ktoś wyśle 100, czy 200, czy 500, chociaż maksymalnie 100 można teraz, tak? Także nie będzie mnie interesowało, czy ktoś 100 zł, ma to w dupie. Nie pozwolę sobie na wyzywanie mnie. Automatyczna dyskwalifikacja jest. Także donaty, które mnie obrażają, donate, który mnie obrazi i wygra, nie wygra. A wygrana przechodzi na moją rzecz. Na mnie przechodzi, tak? Z tytułu po prostu odszkodowania za to, że osoba, która mnie obraziła i wygra za to, że matka go wysrała, tak? To ma być dla mnie odszkodowanie. No. Że muszę takie ścierwo trzymać na tym live'ie. No. Także jak ktokolwiek mnie obrazi w donejcie, nie ma wygranej. I ja o tym mówię, tak? I dożywotni zakaz oglądania transmisji. Roxana! Jak tam Bochen żyje jeszcze?
Roxana. 20 złotych.
Zobaczy się go gdzieś jeszcze?
Jak tam Bochen, żyje jeszcze?
Wątpię. O, Alkej, 10 zł na superczacie.
X zobaczy się go gdzieś jeszcze kiedyś na filmie czy coś?
Dzięki. I tutaj dobrze pisze na superczacie. Nie wiem, no musi się Roxana jego pytać. Czy będzie na filmie? Wątpię. Wątpię, wątpię, wątpię. No, ale możesz się go spytać jak najbardziej. Dobra, dawajcie tempo, tempo! Lecimy, ostatnia runda, słuchajcie. Nie mam pojęcia, jaki tam jest mnożnik.
I słuchajcie, żeby nie było, Mateusz, dokładnie 25 centymetrów.
Mateusz, 20 złotych.
Ja to tłumaczę na każdym live'ie, bo mi na każdym live'ie piszecie, że mam 12 centymetrów.
Marek ma 25 centymetrów.
Ja wam to tłumaczę na każdym live'ie, że mam 25. I widzicie, są osoby mądre, inteligentne, które potrafią po prostu to zrozumieć. O, Mateusz, drugi donate pod rząd.
Mateusz, 20 złotych.
Mateusz jest tutaj napalony na wygraną, ale niestety nie jest to ósemka.
Marek ma 25 centymetrów.
Ale może jest to dziewiątka, albo dziesiątka, albo jedenastka, dwunastka, trzynastka, czternastka, piętnastka. Nie wiem, może.